Witam wszystkich, z tej strony Grzesiek. Jak widzicie, ja tu już się rozwidnia. Jedna wędeczka w wodzie. Oczywiście, tak jak w ostatnim filmie, nęcę chlebkiem co jakiś czas. Ciężarek oliwka z krętlikiem czterdzieści gram. Przypon około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu centymetrów. I na końcu żółta kuleczka słodka turbo, którą Wam tam pokazywałem. Możecie się cofnąć do poprzedniego filmu. I już jedna wędka w wodzie. E, oczywiście z zaklenikami. Pogoda piękna, zero wiatru, temperatura około zera. E, po cichutku, po cichutku e, się rozkładam. Kolega jest ze mną. Poszedł troszeczkę dalej, dalej, dalej na spinning z zaklenikami i zobaczymy, czy jakieś rybki tutaj będą, e, czy nie. Tu w zeszłym roku byłem, złowiłem jakieś tam klenie, e, się oczywiście trafiły. No nic, słuchajcie, krótko na temat wędki trzy sześćdziesiąt federowe Matrix Aquos Ultra D do dziewięćdziesięciu gram. To co zwykle, to co zawsze. Dobra, biorę drugą wędkę, chlebkiem sobie już namoczyłem. Przez sito przesiałem czteromilimetrowe. Dorzuciłem troszeczkę takie grubsze warstwy chleba, żeby to tam gdzieś jakieś większe partie. Mam w samochodzie kukurydzę, ale myślałem, że ją włożyłem do wiaderka. Chciałem ją troszeczkę też parę ziarenek od czasu do czasu rzucić, żeby coś tam pływało w tej wodzie. No ale niestety niedaleko do samochodu, może później pójdę, zobaczę. Na razie póki co siedzę tu i będę samym chlebkiem nęcił. Oczywiście waftersiki na końcu zestawu, na jednym prawym właśnie mam zarzuconą daleko, daleko e, słodką, żółtą e, kuleczkę. A na tej będzie e, Toxic Osmo, ta druga biała, trochę bliżej. I zobaczymy, zobaczymy, co tu się dzisiaj wydarzy. Z półtorej godzinki na tym miejscu i później się będę mm, troszeczkę przesuwał e, coraz niżej, coraz niżej e, z nurtem rzeki. Może ze dwie, może ze trzy uda mi się, mam takie już wytypowane miejscówki, e, gdzie usiąść. Może się uda je sprawdzić. No zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Wyjdzie wszystko w praniu. Obserwuję tą szczytówkę, bo sami wiecie, jak to jest. Może być strzał. Jeden, jedyny. I trzeba go... Ptaszki latają. Nie no, pogoda, powiem wam, przy zerze tutaj było, ale nie ma wiatru, nie ma nic. No powiem wam, że, że mega.
Na lewą wędkę założę koszyczek czterdzieści gram i do niego troszeczkę wepcham e, suchego e, chlebka, który tam powinien się rozpuszczać pomalutku w trakcie, gdzie będę też dorzucał chlebkiem, ale to żeby tam gdzieś tam coś wabiło przy dnie, pływało. Zobaczymy. Ostatnio na żółtą kulkę było jedno branie. Zobaczymy, co teraz przyniesie, co się wydarzy. Właśnie będę testował cały czas i weryfikował, czy to będzie żółta kulka słodka robiła robotę, czy może i ta biała śmierdząca, czy coś tutaj nam rybki przyniesie. O, wstępnie to tak wygląda. No, oczywiście zachęcam Wam do subskrybowania mojego kanału. Zostawcie kciuka, zostawcie jakiś komentarz. Chcę się rozwijać, chcę łowić, wędkować. Może kiedyś, kiedyś tylko to robić i być to moją pracą. Chciałbym, ale to już od Was zależy. I tą drugą rzucam tu troszeczkę bliżej. O! I to wszystko. Słuchajcie, no nie ma co tutaj więcej. Proste łowienie. Od czasu do czasu woda płynie. To mi się wydaje, że będzie gdzieś tą rybkę, ten chlebek, który będzie tam lądował w wodzie, będzie zwabiał tą rybkę. No zobaczymy, zobaczymy, co tu się dzisiaj wydarzy. No mam nadzieję, że z jeden klenik dzisiaj wpadnie. Ptaszki latają. Nie wiem, co to jest, jakieś wróbelki czy co, całymi statkami. No mega jest, no, no zobaczcie, że jest no kurde mega. Nie ma słońca, klenie nie za bardzo lubią słonko. O, słuchajcie, nie wiem, czy to było branie. Chyba jest jakieś branie delikatne, ale nie wczepiło się. Trzy takie szturchnięcia. Złapało za kulkę. Mam nadzieję, że <clears throat> z bagnetu kulki nie ściągnęło. Kurde, aż adrenalina zaczęła walić. Słuchajcie, naprawdę. Mega.
Teraz lewą wędkę coś uderzyło. Jakaś ryba tu się trzyma. Mogą być też płotki. Wcale bym się nie zdziwił, ale raczej chyba, że naprawdę piękna płoć podejdzie i coś chwyci. O! Jest, jest ryba. Na białą kuleczkę. Mega. Ale walnięcie było. Aż się normalnie zląkłem. Jest pierwszy klenik. Słuchajcie, jest. <laughs> Po jakichś piętnastu dwudziestu minutach. No mega. Żeby go teraz nie stracić. Około czterdziestki mi się wydaje. Chodź, chodź. Na śmierdzącą kuleczkę. Nie hałasuj, nie hałasuj. Nie, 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 chodź, chodź, chodź. Jest, słuchajcie. O, mega. Ja pikole. No nie no. Jest. Uuu, około czterdziestki. Klenik, ale uderzenie. Coś tam skubało, coś tam dziubało i słuchajcie, jest. Pięknie wpięty. Ach, aż sobie zrobię zdjęcie, jak on jest wpięty. I wam tutaj zaraz na zbliżeniu pokażę. O, kluseczka. Je, biała kulka śmierdząca. No zobaczcie. No to jest, kurde, coś niesamowitego w tak krótkim czasie. No nie no. <laughs> Zobaczcie, jaki mega. Taki piękniutki kleniczek. <laughs> Nie no, mega. No, kurde, no pięknie, słuchajcie, no. Blisko tu bliżej, tam dalej się nic nie zadziało. I na tą śmierdzącą kuleczkę toksika zawaliło. Nie no, mega. <laughs> Teraz jeszcze zrobię sobie. O, patrzę na drugą wędkę, żeby mi nie wciągnęło. O, i tu mamy czterdzieści, dokładnie dwa centymetry. Hu, hu, hu.
No, mega. Kurde, no nie spodziewałem się. Ciekawe, czy tu jeszcze rybki jakieś są, czy jeszcze jakieś pływają. No, mega, super, czterdzieści dwa centymetry. Ja już jestem dzisiaj spełniony, no kurczę, powiem. <laughs> Mega. Kurde, kluseczka, dobra. Szkoda, że tej kukurydzy nie ma, ale nie chce mi się iść do samochodu. Zostanę przy tym, co mam. Wypuścimy rybkę, niech sobie pływa. O Boże, na drugiej wędce jest branie, słuchajcie. Jest kolejna ryba. Jedna za drugą. Ta jest chyba mniejsza. Ja tu jedną rybę wypuszczam, a tu jest druga. Nie no, słuchajcie, to jest, są jakieś jaja. A jest chyba mniejsza. Na słodką kukurydzę. Przepraszam, na słodką kuleczkę żółtą. Kurka wodna, nie no, nie wierzę. Serio, ich tu tyle będzie? Czy one tylko tak po prostu mnie w konia robią? Ależ one żywe, ale one są mega. No chodź tu. Nie hałasuj, nie hałasuj. Jej, jest drugi. Nie, no to chyba nie może być. To jest jakiś raj dla mnie, słuchajcie. <laughs> Kurde, macie to na żywo. Dwa brania. Jedno za drugim. Nie, no to to jakieś, jakieś jaja, powiem wam. Bez kitu. Ten jest troszeczkę mniejszy, ale kurde. Ja pikole. No mega. Też około czterdziestu. Na pewno to nie jest ten sam, bo jeszcze nie wypuściłem tamtego. Wszystko widzieliście. No zobaczcie. No nie, no to są jakieś jaja. Jeden za drugim, no szkurka. Ja pikole. Już go tutaj mierzę. Już wam tu go pokażę. Eee, takie będą teraz brały roczniki. Nie wiem, czy mi się tu uda wam pokazać. No ale też ma... Mm, ta miarka dobra, musicie mi wierzyć. czterdzieści centymetrów ma. A, zdjęcie sobie zrobię.
Wypuszczam rybkę. Podrzucę chlebka. Może tu coś jeszcze dużego pływać. O, jak piszczy. Chcesz pogadać do mikrofonu? Powiedz coś. Jeszcze słówko? Czy coś pan powie? Halo? O? No, dobra. Nie no, słuchajcie. Dwie ryby. Ha! Aż patrzcie, czy na kamerze się nagrywa, bo bym się wściekł, jakby to się nie nagrało. No dobra. Jego rybka wraca. Popłynął. Przy łowieniu na chlebek pamiętajcie, podstawa, żeby mieć jakąś ściereczkę, jakiś ręczniczek, albo będziecie wycierać ręce w spodnie, <laughs> w kurtkę. Chyba lepiej w ręczniczek, także pamiętajcie. O, jest uderzenie i jest kolejny, <laughs> słuchajcie, jest <laughs> trzecia ryba. W przeciągu, ten, ten jest chyba nieduży, ale trzecia ryba. Masakra. Idzie do brzegu. No mega. <laughs> Nieduży jest. Jeżeli to klenik, a może jakaś płoteczka, słuchajcie. Nie. Ha, jest. Nieduży tym razem, około dwudziestu paru centymetrów. Ale jest. <laughs> No ten jest malusi. Ten jest malusi, ale naprawdę zapięty mega. Zobaczcie. O, przypon mega fajnie jest. <laughs> Około dwudziestu pięciu centymetrów. Gdzieś tutaj mam miareczkę do trzydziestu centymetrów.
I zerkamy. No, dokładnie dwadzieścia dziewięć centymetrów. Mega. Do podbieraczka, rybko. I leć. Mogą teraz już brać takie malutkie. Jednak trochę nahałasowałem. Te duże są e, bardziej płochliwe. Ale nic, posiedzę, bo tutaj jest dosyć krótko. Może się uda jeszcze coś tam. Słuchajcie. Jestem na kolejnym miejscu. Duża skarpa. Mam nadzieję, że się uda wyjąć tą rybkę, jeżeli weźmie. Delikatnie na prawą wędkę coś dziubnęło. Są aktywne te płoteczki tutaj. Gdzieś tam skubią tą kulkę. Kręci się rybka. To tak samo miałem tam. Też były jakieś turchnięcia. Trzeba było poczekać. I podszedł w końcu ten klenik. One tam pływają. Szukają tego chlebka. Fajna, prosta. Tylko ta skarpa troszeczkę, troszeczkę jest duża. Żebym podbieraka nie stracił, muszę go mocniej włożyć. Może go sobie tutaj z tej strony przygotuję. Uj, uj, na drugiej wędce jest ryba. Jest. Widzieliście. Albo uciekła. Nie. Musi być. Schodzę po rybkę. Jest niedużo, ale jest. Piękna płoć, słuchajcie. Jest fajna płotka. Ha, myślałem, że to klenik, ale nie. Kurde, piękne. Piękne rybki. O, wyczepiła się w podbieraku. I zobaczcie, taka płoteczka mega. No jest już kawałek płoci. Nowa wtersika. Jest tu rybki, jest. I po cichutku z podbieraczka ją wypuścimy.
Jak widzicie, zmieniłem miejscówkę. E, tam dużo było drobnicy, płotki. E, dziubało, dziubało. Jedno większe, takie mocniejsze branie, ale nie przycięte. No i zmiana miejscówki. Może już ostatnia dzisiaj będzie miejscówka, może nie. Zobaczymy. Kawałek prosty, jak widzicie. Ewentualnie posiedzę godzinkę. Jak nic, to jeszcze spróbuję tamte przede mną, co jest zakole, eee, zobaczyć, co na samym zakolu tam się dzieje. Fajnie, fajnie jest dalej. Bezwietrznie. Pogoda naprawdę super. Kurwa! O matko jedyna! Kurwa! O matko jedyna! Ale strzał! A tylko obejrzałem się. O, to jest ładna ryba, słuchajcie. Będę chyba musiał do niej podejść. Spojrzałem tylko na drugi brzeg i wędka od razu do wody. Uff. Ale muruje, chyba największa dzisiaj będzie rybka. Mam nadzieję, że mi się uda ją tutaj doholować. Idzie do brzegu i chyba będę musiał uuu, po nią pójść. Widzimy się za chwilę. Wlazła w zaczepy. Gdzie nie mogę. U, piękna ryba. Ale piękny kleń. Hu, hu, hu.
Uhu, mam go. I mam go. Nie wiem, czy widzieliście tą walkę, ale jest. O masakra, ale piękny. Hu, hu, hu. Wypiął się. Bardzo dobrze. Hu. Może pięćdziesiąt będzie miał. Musiałem lecieć po niego, bo bym go tutaj za Chiny nie dociągnął. Zaraz rozplączę, wam rybkę pokażę. Uff. Już będę musiał miarkę wyciągnąć. A się tu plączę. Spokojnie. Wędkę normalnie z podpórki zabrało. Uff. O, no dzisiaj czwarty klenik. Ten to już zrobił, słuchajcie, robotę. Nie spodziewałem się, że tutaj, że tutaj on weźmie. Zobaczcie. Ohoho. To jest kleń. To jest bydlak. No mega, zobaczcie jaki klusek. Normalnie muszę go zmierzyć, bo masakra. Patrzę na drugą wędkę, bo w wodzie. No jestem w szoku, słuchajcie, w szoku. No to pokaż się. Zabiorę podbierak, bo coś mi tu niewygodnie. Mam nadzieję, że go widzicie w kadrze. I zobaczcie. Jest kluseczka.
pięćdziesiąt dwa centymetry. Wow! Muszę z tym podbierakiem tutaj. O, słuchajcie. Uhuhuhu. Mega. pięćdziesiąt dwa centymetry. Masakra. Mam rekord pięćdziesiąt cztery. Zabrakło mu trochę. Chociaż jakby troszeczkę go przygniótł, podusił. Mega. No zobaczcie. No to jest ryb, to jest ryb, kurczę, no. Ja pierdziu, nie no, szok. Ale wywaliło, widzieliście to, jak mi wędkę, a tylko wzrok odwróciłem. No mega, słuchajcie, jeszcze foteczki sobie parę porobię. I rybka wraca do wody. Mega. Rzucę chlebka. Jeszcze niech to może jakoś zwabi rybkę. No nie mogę, jeszcze muszę wam go zaprezentować. <laughs> pięćdziesiąt dwa centymetry kluseczek. To jest ryba. <laughs> Szok. Wypuszczę rybkę, niech nabierze siły i niech płynie. No dawaj. Mega klenik. Ojejku, słuchajcie, naprawdę mega, mega zadowolony. Trzy, cztery klenie dzisiaj. No i ten zrobił robotę. Ha! Szok. I z daleka tam wziął. Tu bliżej póki co nic się nie dzieje. No jak tam, kliniku, odżyłeś? Już sobie pójdziesz? Tak, już ma, ma chęć sobie odpłynąć. No to płynie. O, poszedł. Ależ dostojnie, pięknie. No dobra, słuchajcie. Jak widzieliście, film mega, mega. Poprawię kamerę. No udało się, udało się, kurde. Listopad, koniec listopada. E, przepraszam, dzisiaj jest pierwszy grudzień. Mm, początek grudnia i pogoda piękna. Jeszcze widzę, że pogoda ma tam się utrzymywać taka. Dlatego coś czuję, że jeszcze ten rok, ten rok nie zakończę e, tym wyjazdem i tymi rybkami i może coś się trafi. Jak widzieliście, cztery kleniki, zestawy e, na bagneciku z kuleczkami. E, fajna sprawa, jak będziecie chcieli, żeby wam pokazać, e, nagrać, jak te zestawy zmontować, jak one wyglądają. Piszcie komentarze, to postaram się Zima długa, jakieś filmy tam Wam ponagrywam, jak to ja tu montuję, jak to wiążę, jak to dokładnie zestawy wyglądają, chociaż pokazuję Wam blisko, jak to wygląda, to powinniście wiedzieć mniej więcej, jak to sobie skręcić. I Wam pokazuję też, jakie haki, jaka żyłka, e, jakie bagnety, wszystko jest na filmikach. Możecie się cofać, wcześniejsze filmy oglądać, tam wszystko jest pokazane. Zerkam na wędki, bo cały czas w wodzie. E, jak widzicie, te uderzenia takich pięknych ryb to są moment. Moment wali rybka e, e, i może wędkę wciągnąć do wody. No nic, oglądajcie, zostawcie sub, subika, subskrybujcie mój kanał, zostawcie kciuka, piszcie komentarze. E, a ja będę się zabierał do roboty i łowił więcej, coraz więcej. Będę się starał przynajmniej, żeby te filmiki przez tą zimę jakieś tam trafiały, żebyście mieli co oglądać. No dobra, ja tu się pomału zbieram. Trzymajcie się, zostawcie subika, żebyście nie ominęli kolejnego filmiku. Trzymajcie się, pozdrowionka, na razie, hejka.